Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś kolejna część naszych przykładów dotyczących wypełniania P I T trzydzieści siedem, konkretnie związanych z ulgami podatkowymi, i dzisiaj skupimy się na ulgach podatkowych dotyczących odliczenia od podatku. W poprzedniej części mówiliśmy o odliczeniach od dochodu, tu powiemy o odliczeniach od podatku. Jeżeli wrócimy do zeznania podatkowego pana Kowalskiego, o którym mówiliśmy już w poprzednich dwóch przykładach, to pamiętamy, że pan Kowalski miał do zapłaty trzysta sześćdziesiąt pięć złotych podatku. Teraz musimy się zastanowić, czy pan Kowalski ma prawo do odliczenia od podatku. Odliczenia od podatku, czyli ulgi podatkowe związane z odliczeniem od podatku, znajdują się w części F P I T u trzydzieści siedem. Nas ulgi jest tu już nawet wpisana, już odliczyliśmy, to była składka na ubezpieczenie zdrowotne. Pozostałe wpiszemy w pozycji sto dwudziestej. Formularz interaktywny pyta się nas, czy załączyć P I T O. My już ten P I T O tak naprawdę mamy załączony, ponieważ wypełnialiśmy już dla pana Kowalskiego ulgi związane z odliczeniem od dochodu w tej części B P I T O. Jak widzimy w części C tego P I T O, do którego właśnie nas przeniósł formularz interaktywny P I T trzydzieści siedem, mamy wymienione odliczenia od podatku. I tak naprawdę z perspektywy osoby nieprowadzącej działalności gospodarczej interesuje nas ta ulga. Ulga na dzieci, która znajduje się w pozycjach czterdzieści i czterdzieści jeden lub czterdzieści dwa, w zależności od tego, kto deklaruje tą ulgę. Na jakiej zasadzie ta ulga działa? Ulga na dzieci została omówiona w ustawie o podatku dochodowym od osób fizycznych w artykule dwadzieścia siedem f dokładnie, gdybyście chcieli sobie spojrzeć. Natomiast ta ulga na dzieci jest jedną z najpopularniejszych metod wspomagania obywateli przez państwo, ponieważ pozwala ona na odliczenie już nie od dochodu, a od podatku właśnie określonych kwot w zależności od ilości posiadanych dzieci, a właściwie od ilości dzieci, nad którymi sprawuje się opiekę prawną, bo mogą to być nasze własne dzieci urodzone, że tak powiem, ale także, e, dzieci przysposobione w ramach na przykład rodziny zastępczej. Aby móc skorzystać z tej ulgi na dzieci, musimy sprawować opiekę nad dziećmi, na przykład małoletnimi, albo nad dziećmi bez względu na wiek, które otrzymały zasiłek pielęgnacyjny lub rentę socjalną, albo nad dziećmi, które nie ukończyły dwudziestego piątego roku życia, ale uczą się w szkołach, o których mowa w odrębnych przepisach, y, o systemie oświaty, czyli na przykład na uczelniach wyższych. W tych wszystkich przypadkach mamy prawo do skorzystania z ulgi. Tylko w jakiej kwocie i na jakiej zasadzie. Tu ustawodawca rozróżnia wartość, którą możemy odliczyć w zeznaniu podatkowym od ilości dzieci, nad którymi sprawujemy opiekę. I tak w przypadku pierwszego dziecka, czyli jeżeli sprawujemy opiekę tylko nad jednym dzieckiem, to możliwość skorzystania z ulgi uzależniona jest od wysokości jej dochodu. I jeżeli teraz jesteśmy singlem, rozwodnikiem czy wdowcem, czyli samotnie opiekujemy się dzieckiem, to żeby móc skorzystać z ulgi na dzieci, nasze dochody nie mogą być wyższe niż pięćdziesiąt sześć tysięcy złotych na rok. Te dochody do opodatkowania. Gdyby tym jednym dzieckiem opiekowało się małżeństwo, wtedy te łączne zarobki nie mogłyby przekroczyć kwoty stu dwunastu tysięcy złotych. I ustawodawca mówi, że za każdy miesiąc sprawowania opieki możemy odliczyć od podatku, podkreślam to jeszcze raz, jest to ważne, że to jest od podatku, a nie od dochodu, bo wtedy to odliczenie jest dla nas bardziej korzystne. Możemy odliczyć miesięcznie dziewięćdziesiąt dwa złote sześćdziesiąt siedem groszy. Czyli jeżeli opiekujemy się dzieckiem przez dwanaście miesięcy w roku podatkowym, to rocznie możemy odliczyć tysiąc sto dwanaście złotych i cztery grosze. Ale pamiętajmy, to jest uzależnione od dochodu. Jeżeli natomiast opiekujemy się już dwójką dzieci, to tu odliczenie jest niezależne od dochodu. Nie ma znaczenia, czy jako osoba samotnie wychowująca dwójkę dzieci, czy jako małżeństwo, możemy odliczyć na każde dziecko za każdy miesiąc sprawowanej opieki właśnie tą kwotę dziewięćdziesiąt dwa złote i sześćdziesiąt siedem groszy, czyli znów taką samą kwotę na każde dziecko rocznie, jeżeli przez cały rok sprawowaliśmy tą opiekę. W przypadku trójki dzieci to odliczenie już wzrasta, bo dla trzeciego dziecka odliczenie miesięczne to już kwota sto sześćdziesiąt sześć złotych i sześćdziesiąt siedem groszy i to znów niezależnie od dochodu. Czyli gdybyśmy założyli, że mamy trójkę dzieci, to niezależnie od dochodów, jeżeli sprawowaliśmy nad nimi opiekę przez cały rok, będziemy mogli odliczyć dwa razy kwotę tysiąc sto dwanaście złotych cztery grosze plus dwa tysiące złotych cztery grosze. Na czwarte dziecko to odliczenie jeszcze wzrasta i wynosi już dwieście dwadzieścia pięć złotych miesięcznie, czyli dwa tysiące siedemset złotych na rok. I na każde kolejne jest identyczna kwota. Te kwoty tutaj wymienione mogą zostać zadeklarowane w zeznaniu podatkowym jednego z rodziców bądź drugiego z rodziców, bądź przy składaniu deklaracji wspólnie mogą razem odliczyć taką kwotę. Mogą też podzielić ją w proporcji pomiędzy siebie w zależności od sprawowanej opieki. To będzie miało znaczenie w przypadku rozwodników, którzy na zmianę zajmują się dzieckiem. Tu na drodze porozumienia umawiają się, przez ile dni w roku, czy ile miesięcy w roku odlicza jeden rodzic taką ulgę, a przez ile drugi rodzic.
Wiedząc już, jak wygląda ta ulga, w jakich kwotach możemy dokonać odliczenia od podatku związanego z, ze sprawowaniem opieki nad dziećmi, zobaczmy, jak to odliczenie będzie wyglądać w przypadku pana Kowalskiego. Bo pamiętamy z tego przykładu, o którym mówiliśmy w poprzednim filmiku, państwo Kowalscy posiadają dwójkę dzieci w wieku dwóch i trzech lat i umawiamy się, że to pan Kowalski w całości odliczy tą ulgę w swoim zeznaniu podatkowym. Przejdźmy więc do jego zeznania i zobaczmy, że ta ulga pojawi nam się w pozycji sto dwudziestej, tak jak już wspomnieliśmy wcześniej. Ale zanim tą ulgę tutaj wypełnimy, prosiłabym Was, żebyście zapamiętali dwie informacje, bo one będą za chwilkę istotne z perspektywy tego, w jaki sposób z tej ulgi można skorzystać. Zauważmy, że przed skorzystaniem z tej ulgi na dzieci pan Kowalski ma do zapłaty podatek o wartości trzystu sześćdziesięciu pięciu złotych, czyli ma dopłatę, a podatek należny, który został wykalkulowany z deklaracji, to była kwota osiem tysięcy siedemset siedemdziesiąt trzy złote. Ponieważ właśnie zapłacił już zaliczkę w trakcie roku w wysokości osiem tysięcy czterysta osiem złotych, to ma do zapłaty trzysta sześćdziesiąt pięć złotych. I teraz spróbujemy dla niego uzupełnić te dane tak, by mógł zadeklarować ulgę na dzieci. Jeżeli sobie znowu wybierzemy to pole sto dwadzieścia, to znów nasz formularz zapyta, czy chcemy dodać załącznik P I T O. My już go tak naprawdę mamy, bo już wypełniliśmy ulgi dla pana Kowalskiego, te odliczenia od dochodu i jest to na tym samym formularzu P I T O, tylko w części C teraz będziemy wypełniać ulgę na dzieci. I jedyne, co wystarczy tutaj zrobić, to wpisać ilość dzieci. Ten formularz P I T O jest w tym momencie poszerzany o kolejne pola, gdzie podajemy dane identyfikacyjne dzieci. I tu podajemy numer PESEL. Znów, ja wezmę tutaj zupełnie przypadkowy. Formularz się zapewne przyczepi o to, że jest nieprawidłowy, zgadza się. Jeżeli podajemy numer PESEL, to nie musimy podawać pierwszego imienia, nazwiska ani daty urodzenia. Co ważne, jeszcze musimy podać, przez ile miesięcy w roku sprawowaliśmy opiekę. Pan Kowalski założyliśmy, że sprawował opiekę przez cały rok. Automatycznie pojawia się kwota do odliczenia tysiąc sto dwanaście złotych cztery grosze, o której mówiłam Wam przed chwilką. Wypełniamy dane dla drugiego dziecka. Znów przypadkowy numer PESEL. Przez ile miesięcy w roku? Znów przez cały rok. Czyli zauważmy, do odliczenia pan Kowalski ma dwa razy tysiąc sto dwanaście złotych cztery grosze, co daje nam kwotę, jeżeli przejdziemy wyżej do tego pola czterdzieści jeden w picie O w części C, dwa tysiące dwieście dwadzieścia cztery złote i osiem groszy i ta kwota również przenoszona jest do P I T u trzydzieści siedem w tej pozycji sto dwadzieścia. To spowodowało, że pan Kowalski nie ma już podatku do zapłaty w wysokości trzystu sześćdziesięciu pięciu złotych. Ta kwota nam zniknęła, a pojawiła nam się kwota nadpłaty, czyli dostanie zwrot z tytułu ulgi na dzieci. Bo właśnie jak ta ulga na dzieci działa? Tak jak Wam wspomniałam, ta ulga na dzieci nie jest limitowana do ilości dzieci, a na dodatek w przypadku, jeżeli małżeństwo czy podatnik rozliczający taką ulgę, czyli na przykład osoba samotnie wychowująca dzieci, nie ma dostatecznych dochodów i w związku z tym dostatecznej wysokości podatku do zapłaty, by można było od niego odliczyć tą ulgę, może wciąż z tej ulgi skorzystać do wysokości, uwaga, zapłaconych składek na ubezpieczenie społeczne i ubezpieczenie zdrowotne. W przypadku pana Kowalskiego podatek należny wynosił osiem tysięcy siedemset siedemdziesiąt trzy złote i to jest ta kwota, którą Was prosiłam, byście zapamiętali, zanim rozpoczęliśmy wprowadzanie tej ulgi do P I T trzydzieści siedem. I zobaczcie, od tej kwoty została odjęta ulga na dzieci, czyli dwa tysiące dwieście dwadzieścia cztery złote i osiem groszy i dlatego ta pozycja sto dwadzieścia sześć wynosi w tej chwili sześć tysięcy pięćset czterdzieści dziewięć złotych i pan Kowalski ma do zwrotu tysiąc osiemset pięćdziesiąt dziewięć złotych podatku. Czyli w jego przypadku podatek należny był na tyle wysoki, że ulgę można było w całości odliczyć. Ale tak jak wspomniałam, gdyby nie miał dostatecznej wysokości podatku należnego lub gdyby miał tak niskie dochody, że podatek należny wynosiłby zero, to wtedy byłyby brane pod uwagę jeszcze składki na ubezpieczenie społeczne i na spo-, na ubezpieczenie zdrowotne. Jak to działa? Pokażę Wam już za chwilkę na przykładzie. Zobaczmy, co by się stało, jakby wyglądało skorzystanie z tej ulgi na dzieci w sytuacji, gdyby pan Kowalski w takiej sytuacji ekstremalnej posiada szóstkę dzieci. Chcę Wam to mm, zaprezentować na szóstce dzieci, dlatego że wtedy ten zwrot będzie wysoki i wtedy zobaczycie, jak działa ten limit związany z opłaconymi składkami na ubezpieczenie społeczne i zdrowotne. Jeżeli sobie wrócimy do P I T O, to po prostu zmienimy sobie w tej pozycji czterdziestej ilość dzieci na szóstkę. No i zobaczmy, co się stanie. Oczywiście musimy tu powypełniać dane, ja to już zrobię. Zakładamy, że wszystkimi opiekuje się przez cały rok. Znów czepia się o numer PESEL.
Zrobię to szybciutko i zaraz zobaczycie, o co mi chodzi, jeżeli chodzi o ten limit dotyczący składek. I szóste dziecko. Oczywiście u Was to może się zdarzyć w przypadku mniejszej ilości dzieci i mniejszych dochodów i w związku z tym mniejszej wartości podatku do zapłaty. Zobaczmy, jeżeli prześledzimy sobie to, co mamy w tej części E przy informacji o dzieciach, to wychodzi na to, że pan Kowalski w przypadku szóstki dzieci mógłby odliczyć dwa razy tysiąc sto dwanaście złotych i cztery grosze plus dwa tysiące złotych cztery grosze plus dwa tysiące siedemset, kolejne dwa tysiące siedemset i plus jeszcze jedno dwa tysiące siedemset. To daje nam razem kwotę dwanaście tysięcy trzysta dwadzieścia cztery złote i dwanaście groszy. Ale jeżeli przejdziemy sobie wyżej, to zobaczymy, że w podsumowaniu w tej części C P I T O deklaracja pozwala na odliczenie tylko kwoty osiem tysięcy siedemset siedemdziesiąt trzy złote i dwadzieścia siedem groszy, czyli prawie trzy i pół tysiąca złotych niższej niż wykalkulowana na podstawie tych limitów, yy, które zostały wymienione w ustawie. Ale co dzieje się dalej? Bo ta kwota osiem tysięcy siedemset siedemdziesiąt trzy złote dwadzieścia siedem groszy to jest kwota podatku należnego przed zastosowaniem ulgi na dzieci. Czyli tu w tej pozycji w P I T O prezentowana jest kwota odliczenia z tytułu ulgi na dzieci do limitu podatku należnego. Nie oznacza to jednak, że pan Kowalski nie może odliczyć tych pozostałych trzech i pół tysiąca złotych. Bo zobaczcie, co się stało w picie trzydzieści siedem. W picie trzydzieści siedem w pozycji sto dwudziestej rzeczywiście wykazano osiem tysięcy siedemset siedemdziesiąt trzy złote dwadzieścia siedem groszy, co oznacza, że podatek należny wyniósł zero złotych. Ale wypełniła się część H automatycznie, w której pokazano, że limit z tytułu składek na ubezpieczenie społeczne i zdrowotne to jest suma tych dwóch kwot wymienionych już w picie trzydzieści siedem, dająca nam razem kwotę dziewiętnaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt jeden złotych i pięćdziesiąt dziewięć groszy. Przypomnę, to jest suma tej kwoty składek na ubezpieczenia zdrowotne i składek na ubezpieczenia społeczne. Następnie odliczono tej kwoty, która faktycznie się należy, czyli dwanaście tysięcy trzysta dwadzieścia cztery złote i dwanaście groszy, tą kwotę, która została odliczona od wartości podatku należnego, czyli te osiem tysięcy siedemset siedemdziesiąt trzy złote dwadzieścia siedem groszy wykazane w pozycji sto dwudziestej. I tym sposobem ta część ulgi na dzieci, która nie została rozliczona w ramach podatku należnego, to kwota właśnie trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt złotych i osiemdziesiąt pięć groszy wykazana w tej części H P I T u trzydzieści siedem. Czyli w związku z tym kwota do zwrotu to suma tej części, której nie odliczono od podatku należnego, trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt złotych i osiemdziesiąt pięć groszy, plus ta część podatku należnego, która została zapłacona w formie zaliczek w trakcie roku podatkowego. To daje nam razem sumę zwrotu jedenaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt osiem złotych i osiemdziesiąt pięć groszy. Dlaczego jest niższa niż te dwanaście tysięcy trzysta dwadzieścia cztery złote i dwanaście groszy? Dlatego, że podatnik nie zapłacił całego podatku należnego jeszcze, te osiem tysięcy siedemset siedemdziesiąt trzy złote dwadzieścia siedem groszy wykazane tu, a osiem tysięcy czterysta osiem. I do nich dodajemy te trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt złotych osiemdziesiąt pięć groszy. Zwraca Urząd Skarbowy tylko to, co już zostało zapłacone. Jak widzimy, te trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt złotych osiemdziesiąt pięć groszy podlega zwrotowi, dlatego że nie przekracza kwoty dotyczącej sumy składek na ubezpieczenia społeczne i zdrowotne. W przeciwnym wypadku, gdyby ta kwota była niższa, na przykład wynosiła dwa tysiące złotych, to zwrot wynosiłby wtedy dwa tysiące złotych plus osiem tysięcy czterysta osiem złotych. Czyli pamiętajmy, że zwrot z tytułu ulgi na dzieci przysługuje do wysokości składek na ubezpieczenia społeczne i zdro-, zdrowotne, jeżeli oczywiście nasz podatek należny nie wystarcza na, na rozliczenie tej ulgi. Jeżeli to, co tutaj zaprezentowałam, nie jest dla Was do końca jasne, nie przejmujcie się tym. To, co chcę Wam tutaj pokazać w tym formularzu interaktywnym, to to, że jedyne, co musicie wiedzieć, to to, ile macie dzieci na utrzymaniu, czyli, y, nad iloma dziećmi sprawujecie opiekę i przez ile miesięcy w roku. I wystarczy tą informację wpisać w picie O, w tej części E, żeby poprawnie rozliczyć ulgę na dzieci. Oczywiście pod warunkiem, że źródła przychodu i składki również zostały wpisane poprawnie. Zobaczmy, w przypadku pana Kowalskiego rozliczenie tej ulgi na dzieci plus wszystkich pozostałych ulg zmieniło mu kwotę podatku do zapłaty tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt na zwrot o wartości jedenaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt osiem złotych i osiemdziesiąt pięć groszy. Spora różnica, prawda? Ulga na dzieci jest bardzo korzystna, tak jak wspomniałam, bo powoduje zmniejszenie podatku do zapłaty, a nawet zwrot w przypadku, gdy takiego podatku należnego już nie posiadamy, jeżeli tylko opłacaliśmy składki na ubezpieczenia społeczne czy zdrowotne. W ten sposób rozliczyliśmy wszystkie te najbardziej popularne ulgi. W następnej części powiem, jak rozliczyć P I T, jeżeli prowadzimy działalność gospodarczą. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę w tej części. Mam nadzieję, że jest to już dla Was jasne i zapraszam oczywiście do kolejnych.